City. Ale ta sieć daje no, konkretne podstawy do tego, aby stworzyć takie inteligentne miasto. Jest to sieć o długości no, powyżej 50 km wybudowana w mieście. No, Częstochowa nie jest jednak małym miastem. Podłączyliśmy 59 jednostek publicznych. W tej chwili to będzie już no, ponad 60, bo także z innych środków cały czas ta sieć jest rozwijana. Utworzyliśmy Centrum Dystrybucji i Zarządzania Siecią, gdzie ta sieć jest nadzorowana. Projekt kosztował 4 753 000 i część tych środków pochodziła z środków zewnętrznych i 15% to z budżetu miasta. Utworzyliśmy tak zwane telecentra na terenie trzech bibliotek, gdzie mamy bezpłatny dostęp do internetu dla mieszkańców. No, ze statystyk, jakie mamy z ostatniego roku, mieszkańcy korzystają z tego dostępu do internetu i te biblioteki no, nie narzekają na brak chętnych. Tutaj Państwo macie załączoną mapę. No niestety nie mam mapy wektorowej, nie udało się jej wrzucić tutaj w prezentację, ale to jest miasto Częstochowa. No, łatwo zauważyć, że sieć w zasadzie pokrywa większość część miasta. Na czerwono Państwo macie zaznaczone te placówki publiczne, które już są podłączone w ramach tej sieci. To nie jest tylko i wyłącznie sieć, która zmierza do tego, żeby poprawiać jakość całej tej administracji publicznej, ponieważ sieć dociera także do stref aktywności gospodarczej, czyli pośrednio także przedsiębiorcy mogą z tej sieci korzystać. No, kolejna sprawa to jest to, że sieć szerokopasmowa no, daje duże możliwości, poprawia dostęp do internetu, przesył danych między jednostkami publicznymi jest znacznie, znacznie szybszy. No, daje także podstawy do tego, żeby zarządzać ruchem, bo w mieście Częstochowa funkcjonuje już tak zwana zielona fala, ale nie wszystkie sygnalizacje no, są podłączone. Ta sieć daje podstawy do tego, żeby to dalej rozwijać. Mamy także podłączone część szpitali i szkół. Szczególnie tutaj chciałem zwrócić uwagę na szkoły, ponieważ wcześniej gdzieś, gdzie w Częstochowie ta sieć nie była tak rozwinięta, szkoły nie korzystały z platform edukacyjnych. Na ten moment no, mają takie możliwości, że sami są w stanie te platformy edukacyjne tworzyć i w jakiś sposób to rozwijać. Mamy także no, taką aplikację miejską, która no, w jakiś sposób wpisuje się już tutaj w tą ideę Smart City.
Która no, jest w zasadzie kierowana tak naprawdę do turystów. Jak wiadomo, Częstochowa jest miastem gdzieś, gdzie w wakacje jest największy ruch pielgrzymkowy i ten natłok turystów jest naprawdę duży w mieście. No i ta aplikacja daje nam możliwości do tego, żeby zapromować nie tylko Jasną Górę, ale także inne atrakcje turystyczne w mieście. Nawet puby, restauracje. W aplikacji możemy skorzystać z ofert pubów. No jeżeli właściciele restauracji są zainteresowani, to dają jakąś tam swoją ofertę do aplikacji. Mamy także w aplikacji rozkład jazdy komunikacji miejskiej. W tej aplikacji jest takie dosyć duże ułatwienie, bo sam czasem miałem okazję z tego korzystać. Czyli pokazuje nam możliwość, jak możemy się przesiadać na jakich przystankach, żeby do jakiegoś docelowego miejsca jak najszybciej w mieście dojechać. No, myślę, że ta aplikacja będzie rozwijana cały czas, ta sieć również. Daje nam to konkretne podstawy do tego, żeby korzystać i tworzyć te nowe technologie w mieście. Mam nadzieję i myślę, że za jakiś czas tego w Częstochowie będzie coraz więcej. No, na ten moment korzystamy również z parkomatów, możemy płacić telefonem komórkowym za postój, możemy kupić bilet w komunikacji miejskiej również przez telefon. No nie jest to może na ten moment aż tak bardzo rozwinięte, ale są konkretne podstawy, tak jak wspomniałem, do tego, żeby to w jakiś sposób dalej rozwijać. No, kolejną sprawą i kolejną aplikacją, ale to już myślę, że pani Małgosia tutaj więcej powie, jest aplikacja odnosząca się do odpadów komunalnych. Aplikacja nazywa się Kiedy Wywóz, ale myślę, że w tej kwestii to już bardziej pani Małgosia, która była zaangażowana we wdrażanie tej aplikacji.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Skąd moja obecność tutaj, to już kolega zdradził. Nie tylko jako radna, ale przede wszystkim jako mieszkaniec miasta i też osoba, która swojego czasu pracowała w częstochowskim przedsiębiorstwie komunalnym i mając ciągły kontakt z mieszkańcami, którzy jednak w większości też z pretensjami zgłaszali się do jednostki, ze względu właśnie na brak podstawowych informacji, czy na bieżąco jak gdyby aktualizacji informacji związanych z nową ustawą o zagospodarowaniu Odpadach komunalnych. Całkiem przypadkowo natrafiłam na taką aplikację we Wrocławiu, która okazała się zbawienna, wprowadzając ją w Częstochowie. Oczywiście na początku, mimo że jestem radną, nie było to takie proste, żeby przekonać włodarzy miasta, żeby taką aplikację u nas zastosować, ale jakoś udało mi się przeforsować konieczność wprowadzenia tej aplikacji, chociaż sama nie jestem absolutnie jakimś fanem właśnie smartfonów, całej tej elektroniki, jednak no, zdałam sobie sprawę, że nie da się już żyć bez komputera i bez korzystania z pewnych innowacji. Też jeżeli uzmysłowiłam sobie i innym, że zamiast tracić czas czekając w kolejce, próbując dowiedzieć się, kiedy mój kosz zostanie opróżniony, mogę miło spędzać czas, a tą funkcję za mnie wykona smartfon, okazało się, że wiele osób zauważyło sens tego. Chwilę to trwało, tak jak wspomniałam, natomiast udało mi się jeszcze przekonać włodarzy miasta do tego, żeby ta aplikacja została zakupiona przez miasto i mieszkańcy mogli z tej aplikacji korzystać bezpłatnie, co na pewno też sam ten przymiotnik bezpłatnie po prostu spowodowało, że zainteresowanie tą aplikacją wzrosło. I od tego czasu zaczęłam interesować się właśnie różnymi rozwiązaniami, takimi najprostszymi, które by wbrew pozorom najprostsze czasami najlepiej usprawnia życie zwykłego człowieka. Na czym polega aplikacja Kiedy Wywóz? To są podstawowe informacje, które są przekazane z przedsiębiorstwa komunalnego, wprowadzone do bazy danych operatora, który to obsługuje, ten program, więc dostępność do informacji jest na bieżąco. Wszystkie zmiany nie generują kosztów dodatkowej pracy pracowników, więc tak jak było tutaj wspomniane, po prostu to wbrew pozorom obniża koszty działalności miasta, co wpływa na to, że oszczędności mogą być realizowane w bardziej efektywny sposób, a nie przeznaczane na rozbudowę administracji. Kiedy Wywóz ma kilka różnych funkcji, też bardzo istotnych, jeżeli chodzi o taką świadomość ekologiczną, czyli tak zwane śmieci niczyje. Nie trzeba, wystarczy tylko zrobić zdjęcie, automatycznie to lokalizacja zostaje przekazana do centrum. Czy może takie mniej przyjemne, ale na przykład no, zdarza się, że na drodze jakieś zwierzę zakończy swój żywot, podobnie się dzieje. Czasami nie wiemy, co z tym zrobić, natomiast ta aplikacja to umożliwia. Została stworzona ta aplikacja przez kilka młodych osób z Wrocławia, studentów, i okazała się zbawienna dla wielu miast. I Myślę, że Częstochowa przedłuży jak gdyby tą umowę, ponieważ to i też aplikacja może być rozszerzana poprzez dodatkowe punkty. Natomiast moja obecność tutaj jest też spowodowana tym, że ja szukam takich nowinek i być może właśnie te rozwiązania związane właśnie z płatnościami mogłyby być śmiało wykorzystane z pomocą dla mieszkańców. Dziękuję.